Wiemy już, że zdrowie Putina się pogarszało. Pojechał więc do Chin, by zapytać Xi Jinpinga o możliwość zdobycia organów z chińskiego czarnego rynku. Ale teraz wydaje się, że mózg Putina oficjalnie przestał działać. I to upokorzenie było bardzo publiczne. Na ostatniej konferencji prasowej, 27 listopada, został zapytany o proste pytanie. Ale podczas gdy odpowiadał, po prostu zapomniał, co miał powiedzieć. Proszę spojrzeć. Opowiada żart, a potem zapomina, jakie było pytanie i jaka miała być odpowiedź.
I Kirill Dmitrijew?
I Kirill Dmitrijew, co o tym sądzisz? Na Zachodzie to teraz bardzo gorący skandal, zwłaszcza w wielu zachodnich mediach. A teraz trwa prawdziwy atak na Witkowa. Co o tym sądzisz? Dziękuję.
Wie pan, jeśli chodzi o te przecieki.
Wie pan, te przecieki mogą być fałszywe. To mogą być autentyczne, podsłuchane rozmowy. Podsłuchiwanie jest przestępstwem. W naszym przypadku przynajmniej podsłuchiwanie nie jest dozwolone. W końcu niektórzy z nich, jak żartujemy, wiesz, zakładają podsłuchy i podsłuchują. Niech zajmą się swoimi sprawami. Ale trzeba umieć podglądać. Wyjaśnię, co mam na myśli. Nie znam istoty tych podsłuchów, istoty tych przecieków. No, rozumiesz, widzisz, wstajemy tu rano, od rana do nocy. Zaraz po tym, jak wszystkie wydarzenia się skończyły, przyszłam do ciebie.
Kirill Dmitrijew do ciebie potem.
Myślę, że Putin o tym zapomina. Kiedy zaczynał swoją karierę jako zwykły agent KGB, jego całym zadaniem było podsłuchiwanie rozmów w Niemczech Wschodnich. Ale zanim do tego przejdziemy, pozwólcie, że pokażę wam, gdzie odbywała się ta konferencja prasowa. To zabawne, jak bardzo Putin boi się wszystkiego, nawet Ukrainy. Więc pojechał do dawnego sowieckiego Kirgistanu, pojechał tam, by sprawdzić, czy wszyscy jego dawni sowieccy sojusznicy nie odwrócili się od Rosji w trudnych chwilach. Nawet za granicą obawiał się ukraińskiej ambasady. Niestety dla Putina, ukraińska ambasada była naprzeciwko miejsca jego pobytu. Zgadnij, co zrobiła Rosja. Widzisz ten wielki billboard, który został postawiony przed ukraińską ambasadą? To po to, by ukryć ukraińską flagę przed Putinem, bo podobno ma taki zły nawyk, że jak zobaczy ukraińską flagę, to od razu wybucha płaczem. Tego billboardu wcześniej tam nie było. Pojawił się dopiero przed jego wizytą. Spójrz, jak wygląda to z perspektywy Putina od pojawienia się billboardu. Tablica została zaprojektowana, by zasłonić flagę Ukrainy na terenie ambasady. Wiem, że niektórzy z was mogą się śmiać z faktu, że Putin tak bardzo boi się patrzeć na ukraińską flagę. Przypominam, to przypadłość. Nie śmiejmy się z osób niepełnosprawnych. Ludowowi Władimirowi nie udało się uniknąć ukraińskich pytań na konferencji prasowej. I tam zapytano go, kiedy Rosja zakończy tę wojnę. Cóż, według Władimira zakończy ją, gdy tylko Ukraina opuści okupowane terytorium, choć nie rozumiem, co oznacza okupacja, bo Ukraina kontroluje je od 1991 roku. Rosji tak naprawdę nigdy nie udało się przejąć Donbasu.
A teraz twierdzi, że to Ukraina okupuje rosyjskie terytorium. Posłuchaj.
Świat zastanawia się, czy Władimir Putin jest gotowy zakończyć wojnę. Ameryka i Ukraina rozmawiają, by poprzeć plan pokojowy. Nie widać, żeby się spieszył.
Ogólnie zgadzamy się, że może to posłużyć jako podstawa do przyszłych porozumień. Ale byłoby niegrzeczne z mojej strony mówić o jakichkolwiek ostatecznych wersjach planu, ponieważ takich nie ma. Jasne jest, że musimy usiąść i omówić kilka konkretnych kwestii. Wszystko powinno być zapisane w języku dyplomatycznym.
Kreml nie ustępuje w swoim głównym żądaniu terytorialnym, ale Ukraina po prostu ma przekazać Rosji te części Donbasu, których armia rosyjska do tej pory nie zdołała zdobyć. Putin powiedział, że jeśli Ukraina opuści te tereny, wojna się skończy. Jeśli tego nie zrobią, osiągniemy to siłą.
Według Putina, jeśli Ukraina nie odda terytoriów żądanych przez Rosję, rosyjska armia je zajmie. Jestem pewien, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. W końcu to jest trzydniowa specjalna operacja wojskowa, a powodem, dla którego ta trzydniowa operacja wojskowa wciąż trwa, jest to, że jest po prostu tak bardzo udana. Dlaczego miałbym to teraz zatrzymać? Putin twierdzi, że jest gotów walczyć o całe żądane terytorium, nawet jeśli oznacza to walkę do ostatniego Ukraińca. Nie wiem, czy rosyjska armia się zgadza, ale to nie ma znaczenia. Oni nic tu nie mają do powiedzenia. Przypominam wszystkim, 28 października, więc prawie miesiąc temu, nie więcej niż miesiąc temu, Putin publicznie powiedział, że rosyjska armia otoczyła Kupiańsk i Pokrowsk i miasto wkrótce przejdzie pod rosyjską kontrolę. Cóż, dziś jest 29 listopada, a Rosja wciąż nie przejęła miasta. Nie wiem, czy rosyjski harmonogram różni się od naszego. Może Putin ma na myśli coś innego, kiedy mówi, że miasto wkrótce powinno być rosyjskie, ale miasto wciąż nie jest pod rosyjską kontrolą. Rosyjscy propagandyści nie zwracają uwagi na sytuację na polu bitwy. Ważne jest tylko to, co mówi Putin. A teraz Putin twierdzi, że wkrótce przejmie Ukrainę według nowego harmonogramu. Według jednego z propagandystów mieszkających w Wielkiej Brytanii, myślę, że do Bożego Narodzenia Rosjanie będą w ukraińskiej stolicy, Kijowie. Posłuchajcie.
Więc to zależy, jak długo to wszystko potrwa. Ale przy takim tempie postępu w terenie, przy tym tempie podbojów, w którym obecnie uczestniczą rosyjskie siły zbrojne, Mogą być w Kijowie na Boże Narodzenie lub prawosławne święta Bożego Narodzenia. Teraz nie wierzę, że chcą to zrobić, ale patrząc na rozwój wydarzeń, nie jestem pewien, czy możemy bezpiecznie przewidzieć, że tego nie zrobią.
Dla tych z was, którzy nie wiedzą, prawosławne Boże Narodzenie przypada na 7 stycznia. Gdy to usłyszałem po raz pierwszy, uznałem, że to ambitny plan. Z drugiej strony, mój rosyjski jest słaby, więc mogłem uznać, że to rosyjska sprawa, której nie rozumiem. I im więcej zajmuję się Rosją, tym lepiej wychwytuję, co naprawdę mają na myśli. Jeśli słuchasz uważnie, powiedział prawosławne Boże Narodzenie, ale nie sprecyzował, że chodzi o nadchodzące, ani który rok miał na myśli. Może to oznaczać dowolny rok w przyszłości, nie tylko 2026. Bo jeśli pamiętacie, sam Putin powiedział, że będzie w Kijowie za 3 dni. Teraz, gdy lepiej znamy rosyjski, wiemy, że 3 dni nie znaczą tego samego po rosyjsku i angielsku. Może tutaj jest tak samo. A teraz dowód na to, jak wszyscy Rosjanie mówią, że zaraz przejmą Kijów. Pamiętajcie, to nagrania z 2022 roku, posłuchajcie.
Zostało tylko kilka dni, czołgi już jadą do Kijowa.
Czołgi są już w Kijowie.
W pobliżu Kijowa.
3, 5 lub 8 marca.
Brwi do góry, a Ukraina zrozumie?
Wszystko. Zróbmy to.
Kijów.
Wojna trwa od pewnego czasu, ale jeszcze jej nie zakończyliśmy. Kijów zostanie zdobyty w 1, 5 lub 3 dni.
Jak wiecie, Putin obiecał, że będzie w Kijowie w 3 dni i dotrzyma tej obietnicy. Lido Władimir nie należy do osób wycofujących się ze swoich słów. Dlatego trzeba poważnie traktować wszystkie jego obietnice. Niedawno na tej samej konferencji prasowej zapewnił też, że Rosja nie zamierza najeżdżać Europy. I jest zdziwiony faktem, że niektóre kraje europejskie przygotowują się do wojny, podczas gdy Rosja nawet nie chce mierzyć się z Europą. Posłuchajcie.
Musimy to przetłumaczyć na język dyplomatyczny. Jedną rzeczą jest powiedzieć, że Rosja nie zamierza zaatakować Europy. To dla nas zabawne, bo nigdy nie chcieliśmy atakować Europy. Dobrze, zapiszmy to. Ale są tacy ludzie, których broń nieszczególnie szokuje. Nie wiem, może są tam oszuści. Mówią swojej ludności,
Że Rosja
zamierza zaatakować Europę i musimy wzmocnić naszą obronę. Nie jestem pewien, czy służą interesom przemysłu zbrojeniowego, czy może po prostu próbują podnieść swoje notowania polityczne. Bardzo trudno to powiedzieć.
Ale teraz nie zapominajmy, to ten sam Putin, który obiecał nie zmieniać konstytucji Rosji, by rządzić ponad dwie kadencje. I zgadnijcie co, mamy to nawet na piśmie. To jest książka, którą sam Putin wydał w 2000 roku, czyli tuż przed tym, jak miał odbyć się jego wybór na prezydenta po przejęciu władzy od Jelcyna. I w tej książce obiecuje, że nie chce zostać kolejnym carem. Ale 26 lat później wciąż jest u władzy, więc zgaduję, że ta obietnica znaczyła coś innego po rosyjsku. Teraz obiecał też, że nie wejdzie na Krym, nie przejmie Ukrainy. Jednak wszystkie te obietnice nie zostały dotrzymane. To nie jego wina, panowie. Po prostu nie rozumiemy rosyjskiego, którym się posługuje. Więc to my powinniśmy się obwiniać. A teraz mówiąc o tej książce swoją drogą, za kilka dni pojawi się film, w którym szczegółowo omówimy tę książkę. Ale w tej książce opowiada też o swoich początkach jako agent KGB. Jednym z jego zadań było podsłuchiwanie we wschodnich Niemczech. Ale teraz Putin to już inny człowiek. A teraz bardzo publicznie mówi, że każdy, kto podsłuchuje rozmowy innych ludzi, powinien trafić do więzienia. Posłuchajcie.
Jeśli chodzi o
Przecieki
jak mówią, to może
być fałszywe lub podsłuchaną rozmową,
być, co jest przestępstwem Przy okazji.
czynem w Rosji.
Nie można po prostu podsłuchiwać. Myślę, że podsłuchujący muszą być
Śledzą ich Lepiej.
własne sprawy.
Nawet jeśli kogoś szpiegujesz, powinieneś to robić.
Z umiejętnością.
Nie znam dokładnie natury tych przecieków.
Dzięki.
Widzisz, że mam zajęty dzień. Mieliśmy spotkanie z panem Witkowem przed Anchorage, potem pojechałem na Alaskę.
Negocjacje.
I my
prowadziliśmy rozmowy. To się w żaden sposób nie udało.
Ogólnie rzecz biorąc,
mieliśmy porozumienie.
Dostałem wrażenie, że
zrozumieliśmy, gdzie stoimy
i co powinniśmy
zrobić, żeby zatrzymać wojnę. A my, prezydent Trump i ja, poszliśmy.
Wróciliśmy do naszych stolic,
ponieważ my
musieliśmy się zastanowić i skonsultować
sojusznicy z naszymi ministerstwami,
z naszymi sojusznikami. A potem my
zgodziliśmy się
na kontynuować
rozmowę.
Ławrow i Rubio spotkali się w Nowym marginesie posiedzenia Zgromadzenia Ogólnego
Jorku na i rzeczywiście mieli
rozmowę.
Co?
Nie mogę powiedzieć, że był konflikt
między Rosją a Stanami Zjednoczonymi.
Następnie Stany Zjednoczone ogłosiły sankcje dwóm naszym największym firmom naftowym.
przeciwko
Skąd to się wzięło?
Myślę, że jest na dobrej drodze ze swoim myśleniem. Jeśli jeszcze trochę pomyśli, zrozumie to. Kto to wszystko wycieka? Pamiętajmy, że to Putin zaczął obwiniać Ławrowa po tym, jak jego spotkanie z prezydentem Trumpem się rozpadło. I wtedy ktoś coś wyciekł, a Ławrow wrócił na scenę i zaczął obwiniać Kiryła Dmitrijewa. Więc myślę, że jeśli Putin się na tym skupi, to dowie się, kto łamie rosyjskie prawo. Może powinien wysłać Ławrowa do Gułagu. Jak wielu z was wie, Rosja nieprzerwanie atakuje ukraińskich cywilów przez ostatnie kilka miesięcy. Każdej nocy rosyjskie drony i rakiety atakują ukraińskie miasta, mieszkania, centra handlowe, a nawet szkoły. Jak możecie zobaczyć na nagraniu na waszych ekranach, to było około 10 dni temu, 19 listopada, Rosja uderzyła w kilka bloków mieszkalnych w ukraińskim mieście Czernopol i zginęło tam 6 dzieci w wyniku rosyjskiego ataku. Jedno z tych dzieci miało zaledwie 1,5 roku, jak możecie zobaczyć na nagraniu. To rosyjska strategia wywierania presji na ukraińskie społeczeństwo, by stracili wolę walki. To właśnie dlatego Rosja atakuje ukraińskie szkoły. Niedawno informowaliśmy, że użyli drona, żeby zaatakować ukraińskie przedszkole, podczas gdy w środku były dzieci i nauczyciele. Nawiązaliśmy współpracę z United 24 i rozpoczynamy kampanię, by jak najlepiej pomóc ukraińskim dzieciom. Ta kampania koncentruje się na ochronie środowiska nauki w ukraińskich szkołach. Wesprzyj nas darowizną przez link w opisie lub kod QR na ekranie. Pieniądze, które przekażesz, zostaną przeznaczone na zapewnienie możliwości uczniom w całej Ukrainie podczas trwającej wojny. To nowoczesne schrony przeciwbombowe i generatory prądu dla szkół, by uczniowie mogli uczyć się mimo ataków Rosji na infrastrukturę energetyczną Ukrainy i wszystko inne, co może być potrzebne, aby proces edukacyjny mógł przebiegać bez zakłóceń w czasie ataku. Pamiętajcie, każda darowizna ma znaczenie. Niezależnie od wysokości, robi różnicę. Darowiznę możecie przekazać przez link w opisie lub skanując kod QR. Wpłaćcie tyle, ile możecie. Jeśli nie możecie przekazać darowizny, to też w porządku. Możecie wesprzeć tę kampanię, po prostu angażując się w ten film, klikając przycisk lubię to lub zostawiając komentarz. YouTube uzna, że film powinien trafić do szerszej publiczności, co pozwoli zebrać więcej darowizn. Dziękuję. Mam na imię Sam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.